Siemanko ludziska. Ech, to co widzicie przed sobą, te budynki, to są stare budynki celne, stare budynki Straży Granicznej. Jesteśmy w Golińsku, na przejściu granicznym między Golińskiem a tutaj Starostinem, czeskie przejście graniczne. I taka ostatnio wieść tutaj dotarła, że owe budynki mają być zaadoptowane. To już jest któraś z kolei informacja, miejmy nadzieję, że ta okaże się być prawdziwa. A mianowicie taka, że tutaj ma powstać hostel, ma powstać jakaś tam też dogoterapia. Krótko mówiąc, te budynki przestaną niszczeć, tak jak to ma miejsce w tej chwili. Budynek nie jest chroniony, wycofano jakiś czas temu stąd nawet ochronę, więc słabo, słabo. Są tylko co prawda kamery, także nie jest to tak do końca, że nikogo nie ma, no ale jednak co ochrona, to ochrona, nie? Tak sobie dzisiaj wyjechaliśmy dla spokojności rozruszać nasze stare, poczciwe Audi, bo teraz prawie cały czas stoi. Tak jak mówię, no nie zamierzam go sprzedawać, jest w nim wszystko praktycznie porobione, co miało być zrobione. Jeszcze tylko czeka go jeszcze wymiana oleju. Eee, I tak sobie stoi pod chmurką. Mówiłem zresztą, już nie będę się powtarzał, że ceny, w jakich stoją w tej chwili te auta, no to przecież jest to śmiechu warte. Nie wiem, czy to jest dla Was widoczne, bo oczywiście telefon ustawiłem w taki, a nie inny sposób, dlatego że nie mam uchwytu. Yy, właściwie patrzycie na mnie z perspektywy zagłówka, z siedzenia pa- pasażera. W każdym razie minęliśmy przed chwilą starą Petrochemię Płock, opuszczoną od wielu, wielu lat. Nic się w tym temacie niestety nie dzieje i nic się raczej w tym temacie nie zadzieje. Wygląda więc na to, że będzie to ruina trwała, sukcesywnie gdzieś rozkradana, a finalnie zapewne gdzieś zrównana z ziemią. Co jeszcze u mnie na dzielnicy słychać? Widzicie, tutaj w kierunku Golińska domki rosną jak po deszczu. Ehm, niedługo będzie otwarta, czy już jest otwarta, ale chyba raczej nie, bo to jest jeszcze troszkę w powijakach. Ehm, chodzi mi, że do tych domków jednorodzinnych jest poprowadzona nowa droga. Droga imienia Krzysztofa Kieślowskiego. Zaraz ją zobaczycie. No, jest to nowa droga w Mieroszowie, czyli dla takiego redneka jak ja jest to powód do chwalenia się, tak? Umówmy się. O, tutaj przed strzałką zaraz skręcimy w prawo.
Za strzałką. Także jesteśmy już na naszej nowej drodze <laughs> życia. Tu widzicie, mamy działki i to wygląda tak, że ta działka, te działki tutaj i tutaj były kiedyś jednym kompleksem, natomiast ta droga ich tutaj przecięła ewidentnie. Ja tak troszkę rozglądam się za działką. Kurde, no tu jest jakiś taki stary rupieć. Ciekawe, czy to jest czyjeś, czy nie. Hmm. Trzeba by się tematem zainteresować, pogadać z prezesem Adamem. Fajnie, auto jest gdzie blisko postawić. Jak dla mnie akurat. Także widzicie, jak to wygląda. To już są wszystko pod zabudowę miejsca. Tu górą idzie ten nasyp kolejowy do Czech prowadzący. A my pojedziemy jak? A pojedziemy tu w prawo, moi drodzy, pojedziemy tu w prawo. Tu też gdzieś będą stały sobie domki. Tutaj też będą stały domki i to nie to jest, że to jest zgaduj zgadura, tylko yy, są po prostu już zjazdy pobudowane do domków, których nie ma, których nie widać. Dzisiaj taki luźny odcinek, nie musi być ciągle o czymś wyjątkowo poważnym. Co u mnie na wsi słychać? Także tak to wygląda. Ludzie się budują. Część ludzi to są ludzie stąd od nas, ale myślę, że duża ilość jest to, są ludzie z zewnątrz. Przyjeżdżają, żeby po prostu gdzieś tutaj odnaleźć swój kawałek świata, swój kawałek podłogi, no bo gdzie jak nie w Mieroszowie. Wbrew temu, że no, ludzie tutaj odpływają, a raczej umierają w większej ilości niż się rodzą, to jest to jednak fajne miejsce do życia, co by nie mówić. Trzeba się tylko przygotować, przestawić się mentalnie, że to nie jest Wrocław, tak? Umówmy się. Tam się ta droga łączy nam z ulicą Słoneczną, a my jesteśmy na tej pętli. Zawijamy właśnie pętlę, moi drodzy. O, tutaj ogrodzenia i montaż, izola. Kurde, myślałem, że to jest tego mojego kolegi Seweryna firma. O. I tak to, moi drodzy, wygląda. Tam w tle mamy wieżę widokową, a tutaj New Mieroszów, New City, chciałoby się powiedzieć. Teleportowaliśmy się do Chełmska Śląskiego. Zostawiamy sobie auto tutaj koło dawnej strażnicy.
No, jestem u siebie, czyli jestem w lesie, gdzie się fajnie wypoczywa. Też tak macie? Pewnie macie. Tu już kiedyś o tym wspominałem, że las to jest trochę taki mój drugi dom. Kurcza. Tutaj jest droga, takie przejście turystyczne do Libnej, do Czech. I wiecie co, tutaj normalnie jeżdżą auta. To jest taka szutrówka i ludzie tutaj jeżdżą autami. Ja nigdy nie miałem takiej odwagi cywilnej, żeby to zrobić, żeby pokonać ten odcinek. Ale trzeba będzie tu spróbować. Może nie dzisiaj, bo akurat nie mam w Audi e, tej karty parkingowej, która pozwala mi na wjazd do lasu. Ale musimy się tutaj wybrać, bo przyznam się szczerze, nigdy nie przejeżdżałem tędy autem i nawet nie wiem, jak wygląda ten odcinek tam. Ja tutaj od strony Chełmska Śląskiego do Libnej szedłem, natomiast powyżej tego przejścia turystycznego. Także nigdy samym, że tak powiem, starym duktem. Zobaczcie, jak tu jest poniszczony krajobraz. Ja wiem, że są prace leśne, natomiast co zostawia ciężki sprzęt, jakie gigantyczne wyrwy i kolejny. I wiecie co? Kiedyś miałem taką, no, lekką kosę, może nie kosę, natomiast e, odmienne punkty widzenia odnośnie naszych tutaj krosiarzy w Mieroszowie. I tam jeden z chłopaków dał mi taki argument, pokazał między innymi takie wypierdzielone mocno drogi leśne, dukty poniszczone, zostawione y, tak y, bez żadnego jakiegoś y, naprawy. No dlaczego oni tego nie naprawiają, jeśli skończą tu prace leśne, a są już tu prace y, skończone z tego względu, że jest tabliczka zakaz wstępu do lasu i opiewa ona na grudzień ubiegłego roku. Czyli to już tak zostanie, takie czołgowiska. To jest takie słabe, nie wiem, to jest zapewne zgodne z prawem, natomiast wygląda to bardzo, bardzo słabo i akurat temu kolesiowi, e, pewnie będziemy to oglądał, no to przyznaję ci rację, rzeczywiście e, takie e, tutaj działania po ciężkim sprzęcie robią dużo złego. A, to ja już ja teraz wiem, gdzie ta droga mnie prowadzi. Tylko że ta droga, no akurat tym odcinkiem drogi leśnej nie szedłem, tylko tutaj powyżej. Ale widzę, że to jest to miejsce, kurde, wspomnienia wracają i to takie smutne. Bo tam właśnie y, byłem po raz ostatni z moją Dodzią. Ostatni spacer z Dodą, jest nawet u mnie na kanale. Niestety, mimo wysiłku was, widzów, Lekarzy z Wrocławia, onkologów, no nie dało się jej uratować. Rak jest wszędzie. Wiecie, że moja Doda wisi u mnie na ścianie? Tak, jest jej obraz. I obok wisi, zgadnijcie kto? Wisi również kapsel, też obraz. Gdzieś wkleję wam zaraz zdjęcie, przyjdę do domu, to zrobię zdjęcie, jak to fajnie wygląda. Pokażę wam też, bo jakoś tak chyba nie było okazji, a może pokazywałem, kiedy to właśnie, kiedy Doda od nas odeszła, jeden z widzów ym, przysłał mi e, rysunek, rysunek robiony ołówkiem, ale naprawdę petarda. Też wam pokażę. Ech, tak, no wspomnienia wracają, tak? To była wierna, poczciwa psina. A tutaj od widzów, jak widzicie, Doda, wszystko pięknie zrobione. Trochę to brudne, bo to jest nad stołem w kuchni. Wszystko po to, żeby mieć cały czas wgląd na to. Także dziękuję dla widza, który to zrobił. My przyszliśmy tą drogą, a wtedy z Dodą żeśmy sobie szli stąd. Tutaj ta droga nam zawraca. Znaczy zawraca, skręca, odbija mam, nam mocno w prawo. Tam żeśmy sobie potem poszli. Dalej są takie skałki, taki wąwozik. Aj tak. Pamiętam ten ostatni spacer. Doda była pełna wigoru, niemalże jak kilkuletni szczeniak. Ale też dokładnie pamiętam, co powiedział mi weterynarz, lekarz. Ja jej dam sterydy i ona będzie jak młody szczeniak. Tylko proszę pamiętać o tym, że to jest działanie chwilowe. Potem pies znowu będzie słaby i nie będzie praktycznie miał na nic siły. I tak rzeczywiście było. Ale jeszcze tutaj na spacerze... Dobra, idziemy stąd, ja tu nie mogę być. Po co ja tu w ogóle przyszedłem? Wspomnienia tylko wracają. Stara strażnica dawnego W O P. No nic, na razie się tutaj nie dzieje. Nie wiemy, jaka jest tego przyczyna. Mnie to osobiście nie interesuje, nie dociekam, stwierdzam tylko fakt. Tam jakiś domek jest. Ja pokazywałem zresztą wam to wcześniej odnośnie starego schroniska, która tam, które tam w lesie się znajduje. Dobra, jedziemy. Wiecie co, ludzie? Wiele razy nurtowało mnie takie pytanie. Zwłaszcza gdy właśnie już Doda odeszła, ale i znacznie wcześniej. Wcześniej gdzieś zawsze również jak miałem psy w moim domu rodzinnym i gdy ich nie było, zawsze jakoś nie mogłem się z tym pogodzić. Yy... Ja uważam osobiście, właściwie dlaczego miałbym uważać inaczej? Powiedzcie mi, czy zwierzęta mają duszę?
Albo inaczej, dlaczego mieliby ich nie mieć? Dlaczego miałyby nie mieć duszy? No weźmy właśnie takiego psa, który świata poza tobą nie widzi, który jest ci wierny. Są przypadki, że ludzie wyrzucali tego psa, chcieli się pozbyć, chcieli go utopić do, na środek jakiegoś oczka wodnego, na środek jakiejś glinianki, a ten pies wracał. Jemu do głowy by nie przyszło, że ten właściciel właśnie w tej chwili chce go pozbawić życia. On myślał, biedak, bo takie nagranie nawet kiedyś widziałem. Gdzieś był staw rybny monitorowany i to wyszło na jaw. To było dosyć głośne. Temu psinie nie przyszło do głowy, że to nie jest zabawa, tylko ten człowiek, który dumnie o sobie mówi, że ma duszę, tą psinę chciał pozbawić życia. Ale jednocześnie my absolutnie nie dopuszczamy myśli, że ów pies nie ma absolutnie prawa mieć duszy. Dlaczego? Przecież to są zwierzęta ponad nas, górujące nad nami wiernością, miłością, bezinteresownością. Ale nie. Religia mówi, że tylko duszę mamy my, my, którzy najgorzej robimy dla świata. Czy weźmy kota? Ot, kot, wiadomo, chodzi własnymi ścieżkami i poniekąd tak jest. Koty to są indywidualiści. Ale każdy, kto ma kota, typowy kociarz, typowa kociara, ja jestem kociarzem. Jeśli ma chociażby więcej, czekajcie, włączę coś, bo mi szyby parują, który ma więcej niż jednego kota, jest w sta- ja mam osiem. Ja mam osiem kotów na tą chwilę. Jakiś czas temu, nie wiem, dwa miesiące temu, w grudniu, przygarnąłem kolejne, kolejne kocie. Okazało się, że ma półtora tygodnia. Kompletnie zostało gdzieś porzucone przez, przez swoją matkę. Przygarnęliśmy te kocie. Był wielki problem, bo nie mieliśmy w ogóle czym go karmić. To było wieczorem. Ten kot cały Boży dzień tam w tych krzakach popiskiwał. Myśleliśmy, że może matka o nim zapomniała. No czekamy, wieczór jest, a jednocześnie mamy świadomość, tam przy moim domu jest bardzo dużo lisów. Wieczorem, może nie wieczorem, w nocy, jeśli nieraz ja sobie lubiałem tak przez okno wyglądać, no to koty, te lisy latają jak, jak, jak psy.
Set to auto. This will result in the exposure changing when you look at something darker or brighter and immediately.
Dżigit, Dżigit to dobry kot. Nie? Jak na kić, kić, kić. Na.
Phones. Whatever it is, these four elements are used in all phones.
Te. Teraz pora na posiłek, a że dzisiaj dopiero wieczorem żeśmy ją znaleźli. Także jeszcze nawet nie mamy mleka odpowiedniego. Więc dajemy mleko bez laktozy. Wiem, że się nie powinno dawać. Czartosław. Widzisz? Jutro będziemy u weterynarza, więc dopiero coś zaradzimy. Łajka. Łajka. Nawet kalendarz mamy ze swoimi kotami. Jak widzicie. Może od dołu pokażę. O, nawet samochód się nasz bober załapał. To dlatego, że moja córka chodzi do szkoły fotograficznej, więc cyka wiele fotek. Tu po kolei mamy, o, Czartosław. <laughs> Kapsel w takiej wyjątkowej pozycji. Co to jest? O, nasza Dodzia. Łajka nasza, odratowana. To, to jest nasz łociec, zwany, tak jak naprawdę powinien się nazywać, Kocisław. Znowu kapseloza nasza. To jest księciunio. To Dżigit, najmądrzejszy kot w stadzie. No i nasza Jagna, zwana Jaćką. Widzicie, lewe oko jest jeszcze, czeka na operację, ale weterynarz powiedział, że musi być większa, po prostu, żeby to przeprowadzić, ściągnięcie błony. Prawo, prawe oko żeśmy już zdążyli wyleczyć. No cóż, Jagienka była gdzieś zostawiana sama sobie jako małe kocie. Została wzięta z ulicy. No i też Dodzia kolejna. Czarny. Jak łajka. Kici, kici, kici. Księciuń. Księciuń. Kapsel. Widzisz? O. Panie Kapsel. Więc po tym kociaku piszczącym, proszącym o jedzenie, nie byłoby śladu, więc go przygarnęliśmy. No i dobra, bo straciłem wątek. A, chodzi mi o to, że każdy, kto ma więcej niż jednego kota, myślę, że się ze mną zgodzi, że niby wszystkie koty to są, a to takie zwykłe tam mruczki, yy, zwykła, yy, jakby to powiedzieć, yy, yy, Zbiór komórek y, miauczące, parujące mięso, pozbawione uczuć. Nic bardziej mylnego. To są zwierzęta, które oczywiście będą się łasić, y, będą y, wskakiwać na ciebie, żeby prosić o jedzenie, ale są też momenty, że ten kot najedzony, wyspany, przychodzi do ciebie, zaczyna się do ciebie łasić, zaczyna, tak jak mówię o swoim przypadku, jest taki czartek, jest taka jaćka, jest taka łajka. <laughs> Mógłbym tak wymieniać. Mówię, mam osiem kotów. Ja sobie na przykład leżę, oglądam gdzieś tam, nie wiem, Netflixa, rzadko Netflixa, gdzieś coś na YouTubie. On przylatuje, wskakuje na klatę, siedzi, zaczyna mruczeć, patrzy ci się prosto w oczy. Za chwilę podlatuje łajka, właśnie ta, która została ostatnio przeze mnie uratowana. Piękny kociak. Gdzieś wam tu zaraz zdjęcie wstawię, jak to wszystko wyglądało, jak ją ratowaliśmy i w ogóle. No, odwzajemna się nie, odwzajemnia się niesamowitą miłością, taką nie, że o jedzenie, po prostu przylatuje i chce być z człowiekiem. Dla mnie jest to dowód, jeśli już zakładamy, że jakikolwiek organizm ma duszę, to absolutnie nie możemy pozbawiać tych naszych braci mniejszych prawa do duszy, energii, czy jakbyśmy tego sobie nie nazwali. Jesteśmy tak samo ułomni, mało tego, my jesteśmy najbardziej ułomnym e, e, gatunkiem występującym na e, tym padole ziemskim, dlatego, że gdyby nas nagich zostawić dzisiaj, no dzisiaj już może nie, bo mrozy zniknęły, ale nas nagich zostawić nago w lesie, goluteńkich, bez żadnego y, noża za tysiąc złotych, tak? Bez żadnej bielizny termoaktywnej, to my do rana już w tym lesie żywi nie będziemy. Ale koty, ale lisy, ale sarny, ale wiele innych zwierząt jest do tego bardziej przystosowanych. Oczywiście my mamy swój megamózg, tak? Który działa troszkę jak taki e, obosieczny, obusieczny e, miecz. Z jednej strony możemy coś wy, wyprodukować, wytworzyć, wymyślić coś wyjątkowego. Z drugiej strony e, też potrafimy wymyślić, wymyślić maszyny, wymyślić ideologie, które spowodują wielkie szkody dla nas ludzi, jak i dla tych zwierząt i dla samej planety. Ale my z takiego punktu czysto fizycznego jesteśmy najbardziej ułomnymi ludźmi, a jednocześnie my tylko sobie uzurpujemy prawo do duszy. Moje zdanie jest takie. Dzisiaj bardziej skłaniam się ku wierze rodzimowierczej. Jestem rodzimowiercą. E, Nawet gdy nie byłem rodzimowiercą, zawsze było to dla mnie troszkę niezrozumiałe, że ten patrzący na ciebie z miłością, z podziwem pies, merdający, kiedy wracasz z pracy, on ma nie mieć duszy. Ale ty masz duszę, tak? Jeden z drugim. Nie mówię do was, moi drodzy widzowie. Tylko ile jest ludzi nieprawych, którzy w żaden sposób nie... Y, nie ma w słowniku ludzi inteligentnych, jakby to jeden powiedział z C K dezerterzy, żeby ich określić, a jednocześnie oni mają mieć duszę. Są to najbardziej podłe kanalie, ale jednocześnie, zgodnie z doktryną wiary chrześcijańskiej, oni mają duszę, a ten przemiły kociak, ten wierny psisko, który za tobą poszedłby w ogień, on tej duszy ma nie mieć. To jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Ja stoję na stanowisku, że każde zwierzę, każde zwierzę ma duszę. Dusza to jest zlepek słów, to jest rodzaj energii, coś, co po nas zostaje. Nie wiemy, co to jest. Nawet nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy coś po nas zostanie. My kłócimy się o różne nasze wiary, nasze odłamy, czy islamiści, czy chrześcijanie, czy zielonoświątkowcy, czy Bóg wie jeszcze, ile ich jest. A wasza wiara jest taka, wiara jest inna. Krew się leje z tego powodu. Yy, święte wojny, coś, co nie powinno mieć miejsca. Myślę, że my tego na dzisiaj i tak nie rozstrzygniemy w tym moim starym trzydziestoletnim Audi. Ale tak sobie po prostu wracam i tak sobie do was gadam. Sądzę, że nie ma się o co kłócić. Wystarczy być ponad wszystko. Wystarczy myśleć, współczuć, patrzeć na drugą istotę, niekoniecznie nawet człowieka, jak na kogoś równego sobie. I zobaczycie, że okaże się, że być może, jeśli nas już nie będzie, to się okaże, że te wszystkie nasze tutaj e, czynniki związane, w co wierzymy, w jakiego Boga, są mało znaczące, bo tak naprawdę może się okazać, moi drodzy, że byliśmy tylko e, jednym ze strumieni, który wypływa z jednego źródła, o którym być może nawet nie mamy e, wiedzy.